What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians or choose to.
I z tej strony Olgierd ThePlayer, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. A to, co widzicie teraz, zrobiłem konto do challenge. W komentarzu teraz, widzu, możesz napisać challenge, a ja postaram się go wykonać w kolejnym odcinku. Okej. Najpierw sam musiałem sobie jednak wymyślić challenge i jest to bez Power Cubesów challenge. Myślę, że jest to dosyć ciężki challenge, ponieważ inni mogą zbierać Power Cubesy, a ja już nie. Mogę też jakoś zachęcać, że rozwalam komuś i ktoś podejdzie, może zbierze, ja go zaatakuję. Musiałby to być a nie Shelly! A nie Shelly! Barley to miał być! Czemu ty nie jesteś Barley? Miał być Barley, ale jest Shelly. No dobra, no. Jak tak pójdzie, to ja nie wiem, czy ja wbiję na tym odcinku jeszcze tego. Dobra, zagram sobie Barleyem. Starcie solo. Bo jest naprawdę ciężko. Ciężko, ciężko. Możesz dać łapeczkę w górę, bo to mnie motywuje do działania. Dobra. A nie, ja nie lecę na tego Power Cubesa. Dlaczego ja wziąłem Barleya? Jak Barleya łatwo załatwić. On idzie teraz jak prawdziwy robot. Nie wiem, czy on miał remodel, raczej nie. Ale tu będzie większa zachęta. On więcej atakuje, mniej ma życia. Dobra. Czy ktoś przyjdzie? Nie, to ja muszę iść tam. Do góry. <gasps> O nie, co to? Jest! Daryla walnąłem. O nie, to jest El Primo. Ajdź, lagi! Nie, proszę, nie na mnie, no. Ja mam lagi, człowieku. To chyba jest na lagach challenge, ale dobra, no. Bez Power Cubesów challenge. O, plus 3, byłem piąty? Mi się zdawało, że byłem szósty. No dobra. Fajnie. No, świetnie mi idzie. Jak są lagi, to mogę El Primo sobie wziąć. Tamten El Primo był na lagach, jakoś sobie poradził. Teraz ja sobie poradzę. Może Winek jakiś. Nie, nie Power Cubes. Chociaż ktoś może mi przed nosem rozwalić Power Cubesa, więc nie mogę stać w skrzynce, bo ktoś może ją rozwalić i to się na pewno stanie. Maciek. Maciek.
No Maciek, chodź. Ajdź, ej, ajdź. Maciek nie chce do mnie podejść. Maćka zabili? Nie, to nie Maciek. O, jak oni się tam leją. Jak? Jak ten El Primo go pokonał? A kto to? Colt? Colt? Ale on nie trafia. Człowieku, ja mam lagi. A ty nawet raz mnie nie trafiłeś. No może troszkę, o tam Maciek ma ten strój. Jak Maciek go rozwali. A nie. Poma go rozwalił, Poma. Jej. A! A! Ale dobra, 4. Brawl Stars z lagami. I bez Power Cubesów. Plus 5. I czy to jest Big Box? Czy mi się zdaje jeszcze? Uwaga. Tak, jest już. Dobra, to otwieramy. I teraz uwaga. 3, 3, 2, 1. Dobra, 3 jest. Ale czy jak 3 jest, to coś wydrobi. Uwaga, będzie się świecić. Nie! Nie gadajcie. Nawet bonusu nie ma. Ajajaj. Już myślałem, że się będzie świecić. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze ostatnią gierkę. Powiedzmy, może być to Rose, bo na nim mam mało pucharków, może nie będą mieli grać. Będzie fajnie. Tylko że oni będą mieli Power Cubesy. Okej. To jest Rico. Nie, zebrałem tego Power Cubesa. O nie. O nie. Dobra. Dobra, jeden Power Cubes, jeden Power Cubes, więcej nie mogę zebrać. Jak zbiorę kolejny, to przegrywam gierkę. Idę do burzy. Bo tak jeden to sobie jeszcze daruję. Ajajaj, ale lagi. O nie. Nie, no <laughs> powinienem iść teraz do burzy. Dobra, ale już walczę, no. By było oszustwo. A! Nie! Nie, i ten Colt zrobił ją jeszcze. Dobra, ale plus 7, no. Tutaj troszkę oszukaństwo, troszkę. Ale dobra, to było tyle z tego odcinka. Jak odcinek wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę. Możecie też strzelić subika. No było na 400 subskrypcji, zrobimy coś fajnego. Pa.